Cześć, witam was bardzo serdecznie, Zerker. W kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Megaman Battle Network. W ostatnim odcinku skończyliśmy dzień drugi i teraz rozpoczynamy dzień trzeci, ale najpierw zapiszemy nasze postępy w grze. Minął już miesiąc od incydentu z Numbermanem i całym programem otłuczania, czy tam otłuczania można powiedzieć, trzeciego świata. I trzeci świat rośnie cały czas w siłę. I pokój nie zagości na długo w ACDC. Mamy teraz sobotni poranek. I niestety musimy iść do szkoły, nawet w weekend. Co to za... Tak, to jest Japonia. Tam tak jest. O naszej mamy dowiadujemy się, że nie ma wody i nie ma śniadania, ale nasz Len jest głodny i spragniony. I niestety nasza mama nie może magicznie przywrócić wody. Nie wiem, może jak Indianie niech zatańczy i deszcz przywoła, ale lepiej, żeby nie tańczyła. O, z wazonu, Len, z wazonu, z wazonu. Pij. A, nie da się. Dobra, wychodzimy. Jak zwykle mail czeka przed naszym domem, przed naszym domem. I ona niestety też nie ma wody. No, domyśliłem się. Bo na cholerę by się pytała. Okazuje się, że w szkole też nie ma wody. Ciekawe, co się stało. Dobrze. Spragnieni ruszamy do klasy. Oczywiście nie wiedzy, tylko płynów. Wchodzimy. I zagadamy teraz do Dexa, który też jest spragniony. I który może stoczyć z nami bitwę w sieci. W końcu. No więc teraz ma 600 HP. To jest całkiem spory zasób. Ale dla nas to nic niezwykłego. 600 HP. Stąd miał 600 HP. Zaraz go położymy. Ogólnie walki z Gutsmanem w Megamanie Battle Network 1 nie są zbyt wymagające. Użyjmy inwisów. I nawalamy teraz z całej petardy.
Mieczyk tu powinien coś zdziałać. Dobrze. Jeszcze tylko 200. Jakiegoś wybitnego busting levela tu nie będzie, ale trudno. Trzeba teraz zainwestować w folder, żeby większe obrażenia zadawał. Co z tego, że folder jest no taki, no jest, ma dużo wspólnych kodów, jak jest w cholerę mały damage. I teraz się wpakowałem właśnie jak śliwka w kompot. Tak. Użyję teraz Invis 1. Jak widzicie, nie możemy się poruszać, a pole Gutsmana z przodu jest wolne, więc możemy mieć przerąbane. Ale Invis powinien zdziałać cuda. Albo i nie. Masz skillofa po ryju. Dobra. Zszedł. 4, 3, 4, 500 zeni? 500 zeni. Dobra, nie będę z nim znowu Chociaż w sumie możemy z nim zawalczyć. Albo nie, to zrobię już poza wizją. I zadzwonił dzwonek. Teraz pani Marii omawia problem z wodą w całym mieście. Ale nie wie, dlaczego nie ma właśnie wody. I zajęcia zostają odwołane. Marzenie każdego ucznia. Dobra. Więc co możemy robić? Zagadajmy jeszcze raz do pani. I okazuje się, że wszystko zawierające wodę zostało skradzione albo wykupione. Umrzemy z pragnienia. I teraz jeszcze tylko wyjdziemy z tego dziedzińca. I naszym oczom ukazuje się samochód i Hicksby's. O tak, jest to właśnie sklep z chipami Hicksby'ego. Więc po tym jak pokonaliśmy Hicksby'ego, no zniknął on na trochę i tu stał ten budynek. Tu właśnie powstał Hicksby's, czyli sklep z chipami. Zagadajmy do niego i sprawdźmy, co ma nam do zaoferowania. Kanon E.
Spreader. Recover 80. X-Panel 3. Repair kodu G. Bariera F. Bariera? Nie, nie, bariery nie. Elektryczny miecz. Może potem. I steel. Nie. Więc ja kupię tutaj Canon E. Od razu do folderu trzeba go włożyć. I teraz zobaczcie, Canon A, B, C, D, E. Już wiecie, co się święci. I tu mamy jakąś maszynkę, sprawdźmy. Są w niej dane Numbermana. I możemy stoczyć z nimi walkę, z samym Numbermanem. I oto Numberman V2, który posiada 600 HP. No nieźle Numberman się wykoksował. A ja dostałem głupi wybór chipów. Ale z naszym folderem, troszeczkę słabszym niż tamten, i tak damy radę. Kolejny Sonic Wave. Nawet nie będę z drogi schodził. O, teraz się pozbędziemy trochę tych mieczy. I trochę zjedziemy, pojedziemy Numbermanowi po HP. O, Fireman. Jak widzicie, Numberman nie posiada żadnych nowych ataków. Ale jak zapewne pamiętacie, kiedy straci, jego poziom HP jest już niski, zaczyna on rzucać w nas kostkami, których działań już chyba opisywałem. Wow, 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 bomba na twarz, ej, to nie fair. Właśnie dostałem bombą po ryju. Przerąbane. Jeżeli teraz słyszycie jakieś szumy albo jakieś inne odgłosy, to tam na dworze ktoś tam nawala. Nieźle. Użyjmy Sonic Wave'a.
Numberman to teraz dla nas nic. Ale z tą bombą na twarz mnie zaskoczył. I dwa kanony powinny już załatwić sprawę. A ja sobie zjem chipsa. Dobrze. Otrzymaliśmy chip Numberman kodu N, który włożę tak dla prezentacji. Za co by go tu dać? A za Quake'a. Dobrze. I tu mamy kolejne interesujące maszynki. To ja już mogę powiedzieć. Więc tak, do czerwonej wkładamy 3 chipy. A nie, Hajkona nie dostanie, że pierdolę. A czekajcie. Quantity. I sprawdźmy, co dostaniemy za 3 kanony kodu A. Spreader L. Nieźle. To spróbujmy jeszcze raz. Quantity. Quantity. Medguardy. Escape kodu H. Dobra. Teraz sprawdzamy niebieską i tutaj wkładamy 10 chipów i otrzymujemy rzadki chip, więc sprawdźmy. Hajkona nie dostaniesz. Shockwave'y trochę, mini boomery, bo nie są już potrzebne. I sprawdzamy. Wieża wody kodu A. Tak sobie. Więc teraz chodźmy do wodociągów. Wiemy już, gdzie są z poprzedniego odcinka. Mail. Od jaj. A, właśnie, w klasie Jaj mówiła nam o porwanym chłopcu z klasy B. I będziemy musieli pomóc przy jego szukaniu. Poszukiwaniu. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi. Po prostu... No, i mamy jeszcze kupić trochę wody, jeśli jakąś znajdziemy. No w sumie pani Marii kazała to zachować w sekrecie, ale cała woda została skradziona. Darmowy bilecik do Government Complex.